W piątek 18 grudnia przed krytą pływalnią Delfin odbyło się siódme wigilijne spotkanie mieszkańców ziemi kozienickiej. Jak co roku było coś dla duszy i coś dla ciała. Wszystkich przybyłych w to piątkowe popołudnie powitała orkiestra Dęta OSP pod batutą Zygmunta Juśkiewicza. Następnie na scenie zaprezentował się chór Uniwersytetu Trzeciego Wieku działający w Kozienickim Domu Kultury pod kierunkiem Ewy Izdebskiej. Po wysłuchaniu kolęd w ich wykonaniu przyszedł czas na czytanie Ewangelii, modlitwę, życzenia i łamanie się opłatkiem.
Niech Pan przemieni nasze serca, by zniknęła z naszych wspólnot rodzinnych, społecznych, w szkole, w pracy nieprzychylność, złośliwość, złe słowo, żebyśmy to wszystko usuwali, bo przecież mienimy się uczniami Chrystusa, dziećmi Bożymi.
Niech nowonarodzony Jezus Chrystus pochyli się nad każdym, nie złamie trzciny nadłamanej, niech nie gasi tlącego się płomyka, niech dodaje mocy i siły wszystkim.
Podczas tego wyjątkowego spotkania były też życzenia od zaproszonych gości i władz samorządowych.
Chciałbym Wam życzyć wszystkim mieszkańcom Kozienic, ziemi kozienickiej, w imieniu zarządu Grupy Kapitałowej Enea SA, w imieniu wszystkich pracowników Grupy Kapitałowej Enea SA, jak i oczywiście w swoim własnym, zdrowych, spokojnych świąt, wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku.
Chciałem życzyć Państwu tej energii, nie tylko tej, która jest w gniazdkach, bo od tego my jesteśmy, żeby ją Państwu zapewnić, ale tej energii pozytywnej, dobrej, która zależy od Państwa, wewnętrznej energii dobrego nastawienia i nie tylko na czas ten świąteczny, ale i na cały następny rok.
Święta Bożego Narodzenia to czas niezwykły, czas spotkań, serdecznych rozmów, czas przebaczania, a przede wszystkim czas na radość i wypoczynek. Życzę Wam wszystkim, drodzy Państwo, abyście te święta spędzili zgodnie z Waszymi oczekiwaniami. Niech nowy 2016 rok przyniesie spełnienie marzeń, aby zdrowie i szczęście nie opuszczało Waszych domów.
To już siódmy raz spotykamy się tutaj. To już siódmy raz możemy zrobić ten mały krok, mały wysiłek, aby trochę bardziej kochać, trochę bardziej słuchać, trochę bardziej współczuć, trochę bardziej rozumieć.
Siódma i najcieplejsza w historii kozienickich Wigilii. Myślę, że to nie przypadek, bo chyba Pan Bóg tak zaplanował, aby od tego ciepła atmosferycznego również rozgrzały się bardziej nasze serca, aby obudziły nasze prawdziwe, a często w tym codziennym życiu zabieganym, zatroskanym, często uśpione uczucia. Bez tych prawdziwych, płynących z serca uczuć nie będzie człowieczeństwa.
Po życzeniach przyszedł czas na wspólne przełamanie się opłatkiem oraz na kosztowanie wigilijnych potraw. Placówki oświatowe, różne instytucje samorządowe, firmy, restauracje i organizacje pozarządowe przygotowały ponad 22 tysiące pierogów, 205 litrów kapusty z grochem, 440 litrów barszczu czerwonego, 70 litrów zupy grzybowej, 100 kg śledzi, 2000 porcji klusek z makiem, 900 sztuk racuchów. Były też różnego rodzaju ciasta i ciasteczka. Wszystko było pyszne i w szybkim tempie znikało ze stoisk. A oprócz świątecznych przysmaków można było nabyć różnorodne świąteczne dekoracje, w większości wykonane własnoręcznie przez młodzież, dzieci i dorosłych. Wszystkie te ozdoby można było kupić, wrzucając symboliczne datki do specjalnych puszek. W trakcie degustacji rozpoczęła się druga część wspólnego kolędowania. Na scenie wystąpił chór Mały Gospel działający w Kozienickim Domu Kultury, laureaci konkursu kolęd i pastorałek na ten nowy rok oraz chóry działające przy Szkole Muzycznej w Kozienicach, Dziecięcy Belcanto i Fermata, w którego składzie są dorosłe osoby. Całe spotkanie poprowadził Wojtek Szymański z Radomskiego Radia SK.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle grają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
W trakcie Wigilii Miejskiej na uwagę zasługiwała też sama dekoracja poszczególnych stoisk. Wszystkie prezentowały się w świątecznych klimatach. Podobnie jak w roku ubiegłym zainteresowanie budziło stoisko Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych, oryginalnie udekorowane. Można tam było również skosztować m.in. zupy grzybowej z kuchni polowej i świątecznych wypieków. Dużym zainteresowaniem cieszyła się też żywa szopka przygotowana przez stajnię Kociołki. Oprócz świętej rodziny były dwa konie, koza, owca i trzy króliki. W tym dniu także każdy mógł za darmo skorzystać z lodowiska. Wystarczyło mieć tylko jakiś mikołajkowy akcent.
Licznie uczestniczący w tym wydarzeniu mieszkańcy ziemi kozienickiej oraz goście pochwalali pomysł organizacji tego typu spotkania wigilijnego.
Wszyscy mieszkańcy Kozienic mogą się spotkać w swoim gronie i wspólnie po prostu w takiej świątecznej atmosferze przeżywać ten świąteczny czas.
Bardzo fajnie, że coś takiego jest i należy coś takiego robić jak najbardziej, no co roku.
Bardzo mi się podoba, uważam, że jest bardzo potrzebna.
No akurat ja jestem pierwszy raz, ale bardzo fajnie.
Mam tak samo, ale naprawdę lubię tego typu imprezy ze względu na to, że zrzeszają ludzi.
W przygotowanie wspólnej wigilii zaangażowały się samorządy gminny i powiatowy, organizacje i stowarzyszenia pozarządowe, przedstawiciele placówek oświatowych i społecznych, księża kozienickich parafii, a także wolontariusze z Kozienickiego Domu Kultury i pierwszego LO, rolnicy i restauratorzy. Za część artystyczną odpowiedzialny był Kozienicki Dom Kultury, natomiast za przygotowanie stoisk z potrawami odpowiadało Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych i ich Rodzin Sami Sobie, realizując zadanie ze środków zadania publicznego gminy Kozienice. Wszystkie działania koordynowane były przez Urząd Miejski, a nad bezpieczeństwem zgromadzonych czuwali strażacy, policja oraz pogotowie ratunkowe.
Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzycą pasi pod gorem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzycą pasi pod worem woły.